Radość widzieć cię, panie, takim biednym. Jaka to radość, że i tobie można współczuć, że z tak bliska do woli, bez wstydu, bez pokory i lęku można cię widzieć. Jaka to radość, że bliskością twoją można napełnić się tak dotkliwie, dosyta. Twarzy twojej można dotknąć i nawet poczuć w swoich dłoniach jej ciepło. Włosy twoje można głaskać, jak się czyjeś włosy głaszcze, kiedy ulgę pragnie się przynieść. Oczy zmusić do patrzenia można, myśli do zapamiętania. Nawet już tęsknić za tobą można bez złego przeczucia, że się nieszczęście sprowadzi na siebie. Zakradałam się pod pałac, kiedy bal był i zdawało mi się, że to nasz jest bal, że tańczymy przez pokoje, komnaty, gdzieś śmiech twój słyszę i mój śmiech przy twoim i nikogo nie ma prócz nas, muzyki i mojego szczęścia. I zdarzało się, że mnie stróż znajdował śpiącą, zmarzłą, z rosy mokrą i do domu dopiero wypędzał. W oczy ci wchodziłam, panie, lecz niewidomy byłeś dla mnie. Raz nawet mleko, niosąc od udoju, rozlałam przed tobą, abyś się wielce rozgniewał na mnie, abyś mnie przeklął za włosy, chwycił i w to mleko rozlane mną cisnął, może nawet precz wygnał, abyś chociaż przez chwilę złości swojej stał się mnie pełny. Ale na nieszczęście moje tyś był dobry tego dnia i rzekłeś tylko, o niezdara. I spojrzałeś na kałużę mleka, jakby to po deszczu została kałuża. A rzekłeś tak łaskawie, że kto inny musiał rzec za ciebie, bo ty byłeś daleko od nas obojga. Nawet z myśli twoich nie wyrwałam cię na chwilę. Chociaż ludzie, którzy to widzieli, mówili potem, że mnie wielkie szczęście spotkało od ciebie. A ja płakałam na to szczęście. Zazdrościłam twoim psom, że sierścią swoją twoje dłonie mogą łaskotać. Twoim koniom, że sprawiają ci tyle pociechy.